Ziemia obiecana, Ida, Zimna wojna, W ciemności, Piotruś i Wilk. To tylko niektóre z propozycji, które przygotowaliśmy dla Was. Szlak Łodzi, Miasta Filmu to propozycja dla wszystkich miłośników kina, którzy podczas zwiedzania miasta chcieliby zanurzyć się głębiej w jego historię filmową. Przemierzając szlak, dotrzecie do miejsc, w których powstały sceny do najważniejszych filmów w polskiej kinematografii i nie tylko. Poznając filmową Łódź, macie unikalną możliwość skorzystania z naszej propozycji spacerów. Pierwszym z zaplanowanych jest spacer ścieżką Oscarową. Spacer rozpoczynamy pod kamienicą, w której znajdowało się mieszkanie ciotki Idy, Wandy, a kończymy w Parku Staromiejskim, tuż obok Muzeum Miasta Łodzi, w którym się teraz znajdujemy. Tutaj zrealizowanych zostało wiele scen do wielu polskich i zagranicznych filmów. Tutaj również będziecie mogli obejrzeć prawdziwą statuetkę Oscara. Planując swój spacer, skorzystajcie z mapy, którą dla Was przygotowaliśmy, którą możecie pobrać z naszej strony internetowej lub dostać za darmo wydrukowaną u jednego z naszych partnerów. Spacer można również przejść z jednym z łódzkich przewodników. Szlak Łodzi Miasta Filmu to projekt, który wciąż rozwijamy, dlatego sprawdzajcie naszą stronę internetową i patrzcie, jakie nowe atrakcje dla Was przygotowaliśmy.